Ja nie
To nie na wodzę.
Ja nie przeklinam, chłopcu.
Ja tym bardziej nie.
Jedyny w większości.
No i co wy robicie?
Aha.
Znowu zginął pierwszy, nie wierzę.
Klapek, gdzie jest zabójstwo?
Ja. Zabójstwo jest na tym, na... Na
Dobra, jestem.
Gdzie?
Na dropshipie.
Ale w którym miejscu?
okay. Dobra.
W górze miejsca.
Mm.
Na samej górze.
Czy ktoś tam został?
A to ja robię Teraz.
Kto tam został?
No ja robię taska.
A ile osób, ile osób jest na górze teraz?
Ja zostałem, byłem
No właśnie byłem ja, byłem Mardlax.
Eee, czyli...
Mardlax? Poczekaj, jeszcze ja? Kto to jest ja?
Ja, e, ja też jestem
Ja,
A,
na, na dropshipie i robiłem jeszcze rakietkę.
Ej, tak?
Ej, pany.
Dobra, tak.
Ale pod tobą leżał A B, czy nie?
No nie wiem właśnie, bo Klapek mówi, że jest tam na górze, no to...
Eee, dobra, Pytanie zasadnicze, po jakim czasie wchodzi ten cooldown wampira?
kill?
ten...
dziesięć chyba sekund?
Bardzo szybko.
E, wampira schodzi praktycznie cztery sekundy prawdopodobnie.
A Kajtos, ale co, Kajtos tam awkował?
No bo taska robił, no.
Dobra, no to mam dwie
Ja
Ej, pany.
wersje, albo wampir wleciał jakiś
Albo Warlock.
To nie był wampir, bo wampir ma dziesięć sekund i dziesięć sekund jeszcze.
Albo
E, jeszcze albo Warlock może być, Warlock też może.
Czyli to nie był wampir. No, albo, je, albo ktoś z tej trójki zabił, albo faktycznie wleciał jakiś.
No nie, ja, ja nie widziałem, co tam się stało, bo ja taska robiłem, ale zauważyłem, że ciało było praktycznie chyba na mnie.
ten. Dobra, E, ja byłem przy wejściu do Medań, A T M był pobiegł w dół do admina. Kto z robił słupkę, słupek?
Ja.
Ja robiłem słupek.
Ja to jest ja.
Ej, jesteśmy Siski.
A, sandwich.
Ja i Vexi.
Okej, dobra.
no, Vexi też, ale...
e, Vexi, ty też robiłeś słupek?
Ale inny.
A G B S, a gdzie ty byłeś? G B S?
No, ja jestem teraz y, po prawej stronie od dropshipa, zaraz za sandwichem.
Za sandwichem jesteś?
To nie widziałem
Sandwich, ty który słupek robisz?
Eee, no ten najbliższy tak?
ten, ten zwykły, I widziałeś G B S-a?
dropshipa, ten po prawej. No, taska robiłem, więc nie, zasłaniał mi cały ekran, lol.
Mm.
Okay.
Nie wiem, nie wiem, mógł być, może.
Amongo, a ty gdzie jesteś?
Wbiegam do meda.
Mhm. Dobra, na razie bym skipnął.
A Delvex jest w elektryku, nad elektrykiem, jakby ktoś pytał.
Sus.
Nie wiem, ja coś czuję, że to bait był.
Kto zagłosował na Eybiego, A T M i Klapka?
Trolem.
Pewnie impostorzy.
Nie no, nie no, Klapek stał obok tego, więc...
Dobra. Spróbujemy wykorzystać medium.
nie wiem, Żeby nie zabił na mnie.
Jak przeżyje i mi nikt nie dojedzie, spróbujemy po...
Spróbuję pójść na dropshipa, tak po omacku, szybko, top, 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 top. Tam, taram, tam, taram. Okej. Dopiero będę miał za piętnaście sekund. Pytanie, czy ktoś tu przyjrzy... Madlax tu przyszedł. Czy mnie dziabnął?
Co się stało, Mongo?
Co się stało, Amongo?
E, Mardlax, czemu ty na dropshipa przyszedłeś?
Bo w poprzedniej rundzie byłem awkiem i nie robiłem zadań.
Mm-hmm.
No albo jest medium i...
Ej, wiecie co?
Mm.
Mi się...
Możesz?
G B S, powiedz mi, co ty w tej rundzie zrobiłeś?
Podeszłem do swipe card, prze... przedarłem kartę.
Nie, ale potem. Ja ciebie zminąłem przy medyku. I gdzie ty pobiegłeś potem?
No poszłem robić drilla i potem poszedłem w stronę elektryka, a teraz jestem obok guzika.
No i, no i czemu nigdy... Jest zgaszone światło, czemu nie dobiegłeś do... Czemu sobie stwierdziłeś, że nie, nie dobiegłeś do tego...
No bo ty i A B już tam byliście.
No ale co, no i co, no ale mogłeś...
Widziałeś? Poczekaj, wait, ja na przykład ja nie widziałem A B'ego, a było zgaszone światło.
No ale bo stał na drzwiach.
Hmm.
Hmm.
Ja nie widziałem A B'ego,
no nie wiem, ja robiłem drzwi, więc no ja nie widziałem.
Ale może być lighterem i widział.
Ale nie, ja nie jestem lighterem, po prostu oni stali na sobie.
Ja nie widziałem A B'ego, szczerze mówiąc.
Na sobie?
Ja nie wiem.
Podejrzane.
Ja nie widziałem. Dla mnie to było bardzo dziwne, bo G B S mijamy się w medzie.
Dobra, to poczekaj, żeby się oczyścić, nie?
Mhm.
To pewna osoba w tej rundzie powinna zauważyć różnicę w wyglądzie jej postaci.
Mhm.
Zabić medyka.
To dużo informacji.
G B N, zbyt dużo zdradziłeś teraz.
No nie no, jakieś tu heady strzelą medyka i zdechną.
Wydaje by mi się, że już by odstrzelony został.
jeszcze, jeszcze, Poczekaj, G B S, czyli co, mówisz, że ty jesteś medykiem?
O nie, jest medykiem raczej.
Nie.
I zaraz Bloody, no sprawdźmy.
Nie, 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 nie. G B S, mówisz, że jesteś medykiem, czy o co chodzi?
Nie powiedziałbym prosto, że jestem medykiem, bo te tuchedy by we mnie strzeliły.
Nie, no,
Nie, no, on-
No dobra, i tak już tyle poszło, że raczej byś został zastrzelony.
To, bo mi się wydawało, poczekaj, mi się wydaje to, co mi się wydaje G B S, czy mi się nie wydaje to, co mi
Dobrze ci się wydaje.
Raczej, raczej.
Dobra, to on jest, dobra, to on chyba jednak jest niewinny. Tak
I, Evil Guessera nie mamy raczej, więc no.
A ATM, a powiedz mi, co ty robiłeś w tej rundzie?
Nie wiem.
Bo gdzie ty pobiegłeś, jak byłeś na admin panelu stałeś?
Byłem z sandwichem na admin panelu.
No.
Z sandwichem.
To prawda.
Dobra, bo mi to chyba G P S jednak nie jest winny. W takim razie.
No dobra, no to skipujemy.
Jeśli jest faktycznie...
Dobra, no jak G B S nie jest,
Ale taki nie padł.
Ja mam tylko lekkie podejrzenia na Mardlaxa, że on do dropshipa się wrócił.
Nie rozumiesz, że byłem awkiem w poprzedniej rundzie i nawet to mówiłem, że idę
No, wygodne, wygodne.
No właśnie, bardzo wygodne.
A T M, A T M, Znowu ktoś głosuje na A T M, a ja nie wiem, czy on może nie jest jesterem i na siebie nie głosuje.
Bo jak, jak Mardlax
Taka dygresja.
No,
ogólnie b- mówił, że był awkiem, to mógł być warlockiem i wtedy zarazić, bo ja byłem na respie.
Ładnie tak zwalasz na mnie? Pewnie ty jesteś warlockiem.
No właśnie, teraz chyba już ducha nie będę miał po tej, bo to jest po rundzie znika. Czy duch zniknął? Tak, on po rundzie znika. Ajajajaj, karamba. Ktoś zginął? Nie, wszyscy żyją. Wszyscy żyją, wszyscy się mają dobrze. Okej. Pora porobić trochę tasków. Ajajajajajajaj. Ciekawe, czy to bladii, że dostał tarczę i może sobie wygodnie zabijać. Chociaż wątpię, że to bladii. Mam bardziej właśnie takie podejrzenia w stronę...
Ej, pytanie mam, kto, kto teraz zgłosił ciało A T M-a?
Klapek.
No, widzisz.
Admin... A, Klapek, dobra. Klapek, widziałeś kogoś, kto wybiegał z tego admina? Bo ja biegałem ze specimena.
A gdzie było ciało?
Nie widziałem.
Adminie, przy drzwiach do dekontaminacji, w której chciałem właśnie wychodzić.
A to ktoś
Po lewej stronie?
Ej, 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 kto się... Klapek, ty się teleportowałeś przed chwilą, prawda?
Tak, teleportowałem się.
Dobra, czyli Klapek Zgłosił.
Czyli Bejcior wleciał?
Nie, nie zgło... Mo, znaczy nie, gdzie, gdzie znalazłeś ciało? Ciało Klapek jest?
no właśnie tam, No właśnie tam gdzieś w adminie.
Dobra.
Eee, słuchajcie.
E,
Nie, mam, mam dla was taką informację, ale nie wiem, czy ona może być confirmed. Eee, wiecie może, ile ciało ma A T M-a?
Mm, nie wiadomo.
No właśnie, to była dobra.
A, Ale killer biega teraz do specimena?
Bo... Ja wchodzę od prawej do specimena, biegłem razem z Delvexem i Delvex koło mnie się wyrąbał. I potem chwilę później wszedł report na A T M-a, więc nie wiem, czy oni byli roversami, czy po prostu Delvex jako szeryf próbował mnie ciachnąć.
Al, albo, w, albo w tą stronę.
Nie, to raczej
Myślisz, że Delvex jako strzelałby, kiedy był loversem?
A może, ej, ale Amongo zginął przy tobie? On zginął przy tobie? Bo może mamy tego Może mamy, może mamy tego Warlocka cały czas.
no, przy, przy mnie, przy drzwiach. przy drzwiach specimena. Może być właśnie ten Warlock też, no.
Bo- Może być Warlock, bo pierwszy kill był taki Warlockowy.
A widziałeś, kto obok ciebie przebiegał w tej rundzie?
No właśnie nie. To jest ten problem.
No jak nie wiem, kiedy został kill zabity, w każdym razie na pewno widziałem Klapka, który się teleportował do admina, więc chyba, że on romnął i bajcik wleciał. Klapek, co robiłeś wcześniej?
No nie, na pewno nie rąbał, bo liści nie było.
No byłem sobie, byłem sobie w tym adminie, a przedtem byłem tam rakietce.
Ja byłem w specimenie i teraz biegłem...
Poczekaj, gdzie byłeś jeszcze wcześniej? Poczekaj chwilę, eybi, gdzie był?
E, na razie, snajper, trzymaj się.
byłem.
I potem mi się drzwi zamknęły, więc odblokowywałem. potem się teleportowałem z powrotem.
Okej, dobra. E, A B, no move.
E, pytanie jest, czy jakby morderca jest teraz w specimenie, skoro ciało było w adminie, w sensie na wejściu do specimena, bo widziałem, jak e, dekontaminacja ta od admina była zamknięta, ja byłem w specimenie, biegłem właśnie e, wyjście od strony admina i po prostu czy morderca jest teraz w dekontaminacji?
No właśnie nie wiadomo.
Gdzie, gdzie ty teraz biegłeś, A B?
Ej, czekaj, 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 gdzie A B byłeś?
Jestem w środku specimena i biegłem w stronę admina.
Eee, A B, wyślesz mi potem link do nakładki Discord, że kto mówi, bo ja nie mam na tym serwerze.
No mogę ci potem podesłać. No właśnie pytanie jest takie, czy morderca jest w tym wejściu do specimena, bo tak to można by było łatwo wykluczyć.
No, troszeczkę.
Dobra, mi się wydaje, że nie ma sensu pytać ciała tego. Już mamy tego Warlocka i to jest ten problem. Dobra, chwilę temu zdechł ten, Vexi. Szybko zapytam tego. Co ja dostanę za informację? Wiadomo, gdzie ja dostanę za informację? Kurwa, nie mam jak zgłosić tego. A oni sobie chodzą i zabijają.
Ty chciałeś to zgłosić, Amongo?
O kurde.
Bo tak podbiegłeś do tego przycisku. Myślałem, że go wykorzystałeś, już chciałem kliknąć, ale report wszedł.
Tak, chciałem wcześniej.
Amongo?
Eee, ko-, jakie ciało zostało zgłoszone? Gdzie jest?
Eee, no, było tam obok weaponsów od lewej.
Dobra, wiecie co?
Weapon.
Vexiego, bo widzę, że Vexi też że Vexiego widziałem jeszcze niedawno w... Znaczy niedawno, przed zgaszeniem... Zgaszeniem? Bo było na chwilę.
Ale Vexiego ciało ma trochę już sporo czasu.
A, no to dobra, ktoś go mógł romnąć, bo ja
No ogólnie ja to było długo zgaszone.
Właśnie.
Nikt po...
Vexiego widziałem w medzie, ja Vexiego widziałem w medzie i on się skanował.
Ja... Ja się zastanawiam, jak ja... No ja wbiegałem do meda, ale ogólnie widziałem, jak G B N z niego wybiega.
Dobra, G B S, gdzie, gdzie jest? Nie, G B S jest E V, dobra. A Mongo, gdzie byłeś? Gdzie jesteś?
E, cały czas się przy adminie kręciłem, bo chciałem się spytać Duszka o coś.
A, okej,
Okej. Klapek,
To prawda, był
prosto.
a ty?
przy adminie.
Klapek, a ty?
No ja najpierw poszedłem zrobić paliwko, potem się teleportowałem do admina, zobaczyłem, że nikogo tam nie ma. No to poszedłem tam gdzieś do specimena.
Nie no, podobno Amongo był w, w adminie.
No ale mogło by.
Ale Klapek był na teleporterze, to mogę potwierdzić, bo widziałem go.
A później, Klapek, co robiłeś po tym?
No i potem poszedłem sobie w kierunku specimena.
Hmm.
No powiem wam tak, ja, ja jak byłem, ja widziałem, byłem w medzie, widziałem tam Vexiego i faktycznie się skanało. Potem poszedłem do s, s, specimena i tam generalnie robiłem sobie taski końcowe, więc ja generalnie w tej rundzie bardzo mało ludzi widziałem. Natomiast...
Czemu, ja się zastanawiam, czemu nikt świateł nie naprawia, ja musiałem powiedzieć znowu światło robić.
Ej, A B, powiedz mi, co ty jeszcze robiłeś w tej rundzie.
Co ja robiłem? No na początku byłem w tym, e, w tym labie, potem no zgasło to światło, to leciałem jakby trzy godziny do tego, do tego elektryka, no bo myślałem, że ktoś to naprawi, a w końcu nikt nie naprawił. Potem jak zrobiłem te światła, pobiegłem sobie do admina, widzę kurczę przy tym adminie, że stoi, stoi Amongo przy przycisku.
A kto zrobił, pie... a kto, był, kto zrobił, kto zrobił pierwsze światła? Bo chyba pierwsze światła jeszcze padły. Czy mi się wydaje?
A, Pierwsze, światło?
Pierwsze padły światła. Nie, bo one nie zostały jakoś od razu naprawione przypadkiem?
Eee. No właśnie chyba nie, to są chyba te światła, które były długo po prostu.
No dla mnie trochę G B N jest podejrzany, bo na chwilę
No.
Ale
też wpadł na tego admina.
Nie, G B, nie, nie.
Mi się wydaje, że sandwich
G B S jest,
Byłeś Bloody?
zabił.
G B S jest czysty, zostawcie G B S-a.
Dlaczego?
E, ogólnie
A, chyba że w tekst
Zostawcie G B S-a, G B S jest czysty.
Amongo raczej, Amongo raczej nic nie zrobił.
Ja bym- Ja bym bardziej w- jak już to w klapka uderzał. szczerze mówiąc.
No to
No,
Miał- ma
możemy spróbować na klapka.
Nie wiem, dla mnie G B N i Bloody Layer.
Dziwny, ale on ma, dlatego, że ma bardzo dziwny movement. Ma bardzo dziwny movement. Cały, dlaczego on się cały czas e, teleportuje? Jakby jego movement jest po prostu strasznie podejrzany.
Przegraliście.
Dziękuję bardzo!
Wygrał, tak? Jako jester?
No,
No.
Dlaczego na siebie nie głosujesz?
Bladii, miałem coś podejrzenie, jak się rozjaśniło i ciebie zauważyłem, to miałem coś podejrzenie, że jesteś killerem, więc urno wziąłem,
No.
Mogliśmy sandwicha wygłosować.
chciałem użyć tarczy.
Wszyst wszystkie argumenty ładnie powiedzieli i podejrzani, no.
Już od razu pomyślałem, że jesteś
No.
<laughs> Dobra, to teraz zacznę całe, całe kłamstwo gadać
No.
Ale dam na E T M-a.
tylko. Ej, dupa. Kapuśniaki jesteśmy. I can breathe.
sześć sekund ma kill, stoję na Vitalsach.
Naprawdę?
Gdzie jest ciało? Sandwich.
E, no zaraz przy kamerach. Prawdopodobnie na kamerach.
Oho, Oho.
Ej, ale bardzo dużo ludzi było teraz w y, tym.
Ale,
w, w,
Ale jak A T M mówi, ciało ma sześć
elektryku jest drugi killer, bo jest, e, Vexi
Ja mam- ja mam pytanie.
Ale generalnie Delvex ma pięć sześć sekund, coś takiego, bo stoję na Vitalsach.
zarażony.
Amongo!
Ja mam
No.
Byłeś tam ze mną.
pytanie, A B, ty widziałeś, co pokazywałem na początku?
No. Co?
Ej, kto jest w elektryku?
Nie.
Dosłownie skakałem dwa, czterem osobom na twarzy i postawiłem portal na twarzy czterem osobom.
Kto postawił portal jeszcze raz?
Ale, ale portal widać dopiero w następnej rundy.
Czyli co? Czyli co, Kajtas Portal Maker?
A, dobra, myślałem, że to od razu widać. A ja myślałem, że to od razu widać.
Ej, kto postawił portal?
Nie, nie, nie.
Ja.
Kto?
Ja.
Kajtas.
Kajtas mówi, no.
Kajtas, mów po imieniu, bo ja po głosie was nie poznaję. Dobra, czyli Kajtas.
Ja nie wiem, Bladii, kurwa, ty już tyle grasz i dalej nie ogarniasz głosu?
Dobra. Kto? No nie ogarniam głosów, no mają wszyscy praktycznie identyczne.
Ja myślę, ja myślałem, że wy widzicie, ja myślałem, że wy widzicie, jak postawiłem portal.
No.
Kurde.
E, dlatego przydało mi się, kto mówi to od ciebie.
Amongo.
Dobra, po kolei, generalnie Vexi został zarażony.
Czyli mamy witchkę.
I mamy witchkę.
Znaczy, ktoś w elektryku.
Bardzo dużo osób było w elektryku. Kto był jeszcze w elektryku? Ja byłem w elektryku.
Ja byłem w elektryku.
Ja, ja byłem, Vexi był, Klapek był.
Klapek. Klapek.
Ja byłem jeszcze.
No niemal wszyscy.
Dużo osób było.
Ja światło naprawiłem.
Ale skoro jest
Dobra, to inaczej, kogo nie było w elektryku?
Nie, nie było. Ja byłem Witalsach.
G B N-a nie było w elektryku.
Ale to nie jest
No, nie było, no.
A T M-a, G B S-a i sandwicha.
I generalnie
No, ważne, bo kill padł.
Nie, nie, Nie ogarniemy na tym etapie.
Ale czekajcie, bo ja mam wrażenie, że to był, chciał być double kill, tylko ktoś zawitchkował, a nie zabił. Bo tam
Nie no, Nie, no, We- Weksiego zawitchkowali przy światłach.
Ale gdzie double kill? Przecież, przecież Vexi został oznaczony, a on był przecież przy światłach.
Aha.
To jest w ogóle w tym momencie to jest praktycznie nie do wykluczenia.
Nie, to nie było.
Dobra. Robię coś śmiesznego.
A jak są dwa kille, no to...
A co śmiesznego zrobisz, Vexi?
To dawaj.
Uwaga, uwaga,
Zabiję się.
Ja czekam.
klapek.
Będzie atakował.
E, czekaj, czekaj. E,
No czas ci się kończy, Vexi.
Czy ty jesteś lawyerem?
Spokojnie, dajmy mu czas, dajmy czas.
No dobra, Vexi,
Czy ty, Vexi, jesteś lawyerem? A nie.
Ej, się zabił.
Ej, dobra, pytanie, czy on uderzył w klapka, bo jeśli uderzył w klapka, bo nie wiadomo w sumie, bo on tak
Jak powiedział, że- powiedział, że w klapka wali.
Ale wiesz, kwe- kwestia jest taka, że Klapek mógł zgadywać jego rolę, y, że był witchką, czyli może nie być witchką, ale może być drugim zabójcą.
W sensie, że klapek jest zabójcą? Bo ja bym raczej w drugą stronę
Nie, on- on nie, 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 Vexi sprzedał.
On, nie, on jako Nice Deser głosował na Klapka, że był y, witchką.
Ja bym-
No.
No właśnie, czyli klapek nie jest witchką na pewno.
No Klapek nie jest witchką, na pewno, no.
Jak w ogóle Delvex zginął?
No właśnie, nie
Zabili go.
Śmiercią tragiczną.
wiadomo, no sześć sekund temu podobno.
Nic, nic go nie obgadaliśmy.
Amongo byliśmy obok.
sześć sekund temu zginął.
No bo ktoś powiedział, że kurde, e, po co by mówimy o tych, co nie było przy tym.
No właśnie temu, że ktoś jeszcze Delvexa zabił.
Mm. Okej, wszyscy żyją. Okej, to jest może tutaj portala stawić, trzeba to zanotować. Kurde, no nie w tą stronę. No cholipka!
Dobra, poleciał double kill, nie zrobił tego Amongo, A T M, e, przy elektryku.
A gdzie są te kille? Gdzie są te kille?
Dobra, cicho teraz.
Gdzie jest?
E, nie.
Kajtos też nie, Kajtos też nie.
Tego, tego nie zrobił Kajtos, ja, Amongo, A T M, czyli zostaje nam Mardax, G B N i, i bladii.
Ja ja teraz postawiłem drugi
Kwestia jest taka,
E,
Ja-
że... Poczekajcie sekundę. Kwestia jest taka, że te kille mają po piętnaście sekund i różnica między nimi to były maksymalnie trzy sekundy.
Eee, ciało, eybi, gdzie jest ciało?
E, no bo to double kill poleciał, ciało jest e, przy elektryku.
Ej, B.
No my w czwórkę jesteśmy czyści, to jest...
Ej.
Ale tam są dwa ciała?
No tak, dwa ciała obok siebie.
No to Bladii teraz wyszedł ze specimena, to nie mogą zabić.
Ja teraz wychodzę ze specimena. O! Proszę.
Oj nie, no to, <laughs> nie, no to kłamiecie, bo my w czwórkę byliśmy.
Ale nie, ja jestem Seerem, ja jestem Seerem.
Nie, nie, nie możesz.
Ale kto, ale kto to mówi?
Jak,
Ale nie,
Kto to mówi?
jak, pole,
A B, A
Kto to
jak poleciał...
B.
mówi? Kto to mówi?
Nie, zaraz, zaraz, zaraz.
Cisza! Kto to powiedział?
G B N.
G B S.
G B N powiedział.
Dobra.
Dobra, dajcie mi powiedzieć. Jest, są cztery osoby, ale, ale poleciały, poleciały cztery kile,
Ale ja widziałem Bladiego, który wchodził do specimena.
Kurde, ja też widziałem A T M-a, bo w medzie i wchodziłem do specimena.
znaczy dwa kile.
A T M mnie potwiera i G B S mi
On wchodził, no. On wchodził.
O, no to dobra, to zostaje nam G B N i Mardlax.
potwierdza A B w tym momencie.
Ale ja ci mówię, że... No dobra.
A.
No to
No to który?
Dobra,
To
proste, no.
dzięki
No G B N
który pierwszy?
Delta.
nawet sam potwierdza, że, że Bladii wychodził ze specimena, no to właśnie w tym momencie pogrążyłeś
No tak, ja...
Ty!
siebie i Mardlaxa.
No nie, ja nikogo nie pogrążyłem, bo
Ty! A dobra,
I, Mar i G B N też był po
jestem Seerem.
nieważne.
lewej stronie, kiedy, kiedy były światła.
I pytanie, w kogo strzelamy?
Ej, mogę powiedzieć coś?
Byśmy się nie przestrzelili na pół.
No.
A w ogóle A B, zacznijmy od tego, gdzie są ciała, bo mnie przy tym nie było, bo byłem w specimenie.
No przy elektryku, dwa ciała są.
I coś... I co? Double kill padł, tak?
A.
Double kill, tak.
Jak coś to, jak coś to
Okej.
Hmm.
jestem na Vitalsach i dobiegałem i chciałem pójść szukać.
Nie, oj.
O nie, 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 Mardlax.
A skąd biegłeś, skąd biegłeś, Mardlax, w takim razie?
Z tego, Weaponsów.
No to kogo bierzemy?
Nie, sto procent nie.
Mardlaxa?
Najpierw
Mardlax sto procent kłamie.
To Mardlaxa pierwszego.
Mardlaxa, potem G B N-a.
No czemu mnie?
Mardlax kłamie sto procent.
No, <laughs> czemu nie?
Dobra.
Znaczy Mardlaxa, Mardlaxa możemy
Bo ja bieg, bo ja biegłem, bo ja biegłem
No dobra,
wyrzucić, a
od Vitalsów do
Mardlax, no...
ja jestem Seerem.
Weaponsów.
Nie, nie rozumiesz, Mardlax, że mamy potwierdzone jakby pięć osób i zostali, zostałeś tylko ty, Mardlax i G B N,
Albo, albo... A, Mardlax, niestety.
Ej,
że zrobiliście
Mar-,
dobra.
double killa?
Mardlax...
Bladii jest drugim.
<laughs> Bladii jest drugi, kurde.
Czy Mardlax był lawyerem i właśnie sprzedał Bladiego?
Tak.
To by było śmieszne bardzo.
Nie, tylko generalnie nie wiem, czemu on tak powiedział,
No, to by było śmieszne.
Nie.
aczkolwiek jeśli byłby lawyerem, to by po pierwsze sprzedawanie mnie byłoby bez sensu.
Skoro, skoro A T M widział, skoro A T M widział.
No.
Natomiast A T M mnie też potwierdza, że wchodziłem do specimena, więc nie mogłem nikogo robnąć.
No wchodził. Znaczy nie wybiegł, bo ja od razu pobiegłem do admina, a on tam wchodził.
No.
Jak mnie ktoś będzie krył, to mogę palcem kogoś wskazać.
Nie no, walić, tak już wiemy kto jest.
Dogadamy się, Amongo.
Nie, wątpię. <laughs> Dobra. Nie Bladii rąbnie, pewnie Bladii mnie rąbnie. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Dziękuję, że ktoś to w końcu zrobił.
Idealnie kill wleciał teraz.
Ej, dobra, to nie może być Bladii.
I co?
No nie jest Bloody, no. To jest G B N w tym momencie
No
Nie, ja naprawiłem prawy reaktor.
zabił, no.
Ktokolwiek był na lewym,
I go zabiłeś, no.
No i zabiłeś.
ktokolwiek był na lewym, zabił kogoś.
Nie.
Amongo, ile ci zostało tasków?
Ja byłem na lewym, ja byłem na
No jeszcze pięć.
A, no to kurde, ja myślałem, że ty już jakieś ostatnie robisz.
lewym. Kajtos biegł na tego. Kajtos biegł na prawy, na lewy.
No nie, bo mi cały czas kurde przeszkadzali.
No, kumam.
Ja biegłem na lewy, a Kajtos biegł na prawy.
Dobra, no to, no to wychodzi, jeśli, to tak, jej, jej uważam, że
Ktokolwiek, ktokolwiek był na lewym reaktorze, zabił przed chwilą.
A ja tam dopiero dobiegałem.
A T M jest niewinny ze względu na poprzednie rundy, a Mongiem teraz cały czas biegałem, więc dla mnie to jest G B S, ewentualnie A B gra podwójną grę, ale w takim razie, no dobra, no to
No na pewno. Nie.
Zanim...
wygłosujmy G B S-a i tyle, no.
No przecież, przecież w trakcie killa A T M, Kajtos, Amongo mogli potwierdzić, że w trakcie killa
Tak, A
Ja ci podałem, ja
byłem
B a wtedy
ci A B
dekontaminacji.
jak zabić?
podałem, ja ci A B podałem takie dokładne informacje, że to jest dla mnie fascynujące, że dalej myślisz, że jestem zabójcą. Prawdopodobnie masz, nie wiem, lawyera albo jesteś lawyerem.
No chyba jeszcze ostatnią opcją jest wampir, ale szczerze nie wydaje mi się.
Ktoś jest dobrym wampirem w tej grze. <laughs>
Mm, a może A T M?
Żeby A T M był drugi raz wampirem pod rząd, to nie wiem. O, wow.
Nie no, nie jestem. Już by się gra skończyła.
Duchy, nie awczeć, robić zadania, tak tylko przypominam.
Vexi. Rób zadanie, Vexi.
Rób jakieś sztuczki.
Lecimy z tymi taskami, raz, dwa. Ja, co? A Bloody był czakalem. Cholipka, co to się wydarzyło?
No i wpadłeś, A B, jak śliwka w kompot.
Zaraz zginie, bo go ugryzłem, więc... <laughs>
No, A B, wpadłeś jak śliwka w kompot.
Co?
On powinien zginąć zaraz, bo go ugryzłem.
Eee...
Nie no czemu?
Tak?
Nie, to chyba tak nie działa, ale nie ro-, a czy o co chodzi?
Nie, no A B, widziałem cię jak Amonga teraz jebnąłeś.
Bo... Ale... No ale jakim... A, byliście jackalami.
Nie, jestem wampirem.
No, nie, no strasznie się zachowała się, A B.
No to, no to ty jesteś Blady kim? Dż-, Jackalem czy sidekickiem?
Nie, ja jestem niewinnym.
No. <laughs>
Ta, niewinnym, ta, totalnie.
No.
Ale jak, no to o co, o co chodzi?
No, no strasznie, A B, wpadłeś.
Jakim prawem to jest w ogóle
No, wtedy jak
No bo rąbnę...
możliwe?
byłem na Vitalsach, to ja ugryzłem sandwicha i on pobiegł do medyka.
<laughs> Co tu się wydarzyło w ogóle? Oj.
Ale przecież tam leżały dwa kile.
No nie wiem, jak to się stało, ale no mówię ci, co zrobiłem.
No bo ja drugi raz słyszałem.
<laughs> Ty nie wyczyściłeś do końca gry.
No, niestety, A B, no, nie udało ci się
Czyli...
To aż, aż muszę,
tym razem.
Bloody był witchką.
aż muszę powtórkę zobaczyć, czy tam były te dwa kile.
<laughs> No nie udało ci się, A B, za bardzo, no.
A B. Bo ja drugiego chyba tam walnąłem.
No właśnie, no tam,
Jak ktoś próbował
<laughs>
no tam leżały dwie osoby.
reportować. No
Bloody był
Ja byłem pe-,
bo ja...
witchką.
I- Był kill i zobaczyłem, że są
no.
Dobra, poczekaj chwilę, czas na honorowy pojedynek, ale musimy na początku światło włączyć, bo nic nie widzę.
zwłoki. To nie?
Pojedynek
A, no
Ej.
mistrzów.
czyli Bloody był sidekickiem.
Szybko kończymy questy. Szybko kończymy questy.
Okej, no czyli kwestia jest taka, że był
Poczekaj.
Nie no, bo Vexi awczy i nie robi zadań.
Jackal sidekick, no.
Nigdy
No.
Generalnie,
nie robi zadań.
No.
generalnie to jest śmieszna historia.
A, bo on był impo.
Kończcie questy szybko.
Dobra, ten, chodź na placu się musimy spotkać.
Nie, bo jestem wampirem, to nie, to jest nie fair.
<laughs> Dawaj go, Blady, na pyrę!
A, ty jesteś wampirem? Ty jesteś wampirem?
Ta, dawaj go na pyrę.
A, drugi raz.
A ten, czemu jesteś wampirem?
A ten drugi raz pod rząd jest wampirem.
To bez sensu.
Łatwo.
<laughs> Co, co za głupota.
Crewmate.
Wiecie, co się wydarzyło? Ja byłem impostorem. Ja wiedziałem od samego początku, że A T M jest zdrajcą, bo ja byłem tym drugim impostorem.
Bladii był witchką.
I zostałem, i Mardlax zamienił mnie w sidekicka generalnie. I tak
Yeah.